No i witam serdecznie na kolejnych newsach. Dzisiaj porozmawiamy sobie o polskiej organizacji, o polskiej drużynie Venom, która ma szansę zagrać na Simpla w półfinale fajnego europejskiego turnieju, a dodatkowo przegadamy sobie PGL-a, bo tak naprawdę dużo się działo. Mamy aktualnie już drużynę, która jest w wielkim finale, więc omówimy sobie taki finał i po prostu to, co się działo, całe playoffy, cała wcześniejsza faza, żeby tutaj sprawdzić dokładne wyniki, kto ile zarobił. Także ciekawi, to zapraszam do materiału, łapa, suba, komentarz i wbijaj na Discorda, link w opisie, lecimy, pach. Z kolejnych turniejów, z kolejnych rzeczy, które chciałbym omówić, no to turniej cyklu CCT, tym razem Series 9. Ja oczywiście te turnieje komentuję, więc u mnie na Kicku wbijajcie, kick/MikeyBets, każdy follow na wagę złota, więc wbijajcie i obserwujcie. Natomiast dzisiaj Venom pokonało drużynę BTR, no i tutaj widzimy Fly, Fach, Innocent, Klocu i Sobol. No poradzili sobie z tutaj całkiem niezłym przeciwnikiem, bo BTR no zawsze jest rywalem niebezpiecznym. No i co ciekawe, jest tutaj potencjał, żeby zagrać na BC Game bądź Ecstatic, tak naprawdę, no chyba że na A-Ballers by udało się zagrać, no to to byłby mecz półfinałowy i no przyznam szczerze, byłoby to ciekawe, ale pierw na Cybershoke, kolejny mecz, jeszcze tutaj nie wiadoma data, ale obstawiam, że jutro bądź pojutrze pewnie takie spotkanie się pojawi. Kończą się jeszcze mecze dzisiaj. Jak widzicie, tutaj mamy mecz, to też jest spotkanie dzisiaj teraz rozgrywane, więc od jutra ruszy ta faza, także będziemy mieli mecz 10, 13, 16, 19. No kwestia po prostu, o której godzinie taki mecz się Venom pojawi. No i oczywiście później semifinalsy i tak dalej, i tak dalej, więc ciekawe. No i ogólnie właśnie ten mecz, no myślę, że powinniśmy wygrać. Drużyna troszkę słabsza niż Betera, przynajmniej tak czysto teoretycznie, no ale w praktyce Glowing, Fenomen, Big Sick, Notienki, Alpha. No dobry team mają, to trzeba sobie powiedzieć otwarcie, chłopaki grają na wysokim poziomie, więc wydaje mi się, że powinniśmy wygrać, jak nie będzie to łatwy mecz, raczej 2-1 dla nas, takie moje predykcje przed meczem. No i ogólnie właśnie na BC Game, które widzimy Simple, Undo, Electronic, Kakanik, Tonexa. No fajnie by było, gdyby takie BC Game właśnie zagrało na Venom i żebyśmy zobaczyli na tle takiej drużyny w zasadzie z gwiazdami, jak nasze chłopaki sobie poradzą, bo aktualnie Venom jest no chyba taką jedną z najlepszych polskich drużyn, no wiadomo, ESC, Venom, no to takie aktualne murowane top 2 naszego kraju, także dajcie znać, czy myślicie, że Polacy sobie poradzą, czy niekoniecznie, no bo potem w sumie potencjalnie w finale na kogo oni by tu mogli trafić? No dolna drabinka dużo, dużo słabsza, no Partizan może w sumie, bo Partizan mocny.
Chociaż FUT też całkiem ok. No ale w zasadzie górna drabinka, no to jest 5 razy mocniejsza niż dolna, więc ten, kto wejdzie z górnej, ten pewnie wygra cały turniej. No oczywiście do wygrania 22 tysiące, za drugie 10, trzecie, czwarte po 5, no piąte, ósme po 2000. I my te 2000 dolarów już mamy zagwarantowane. W kolejnym meczu będzie 5, a w kolejnym 10 bądź 22. Dołącz do kozackiego giveawayka, gdzie możesz zgarnąć aż 10 niesamowitych skinów do CS2. Wystarczy wjechać na stronę CSGO Skins z kodem MKNews. Kod daje wam dodatkowe 10% bonusu do każdego doładowanka, a im więcej wpłacisz, tym większa szansa na zgarnięcie itemku z giveawayka. Na stronie CSGO Skins możesz otwierać różne skrzynki do wyboru do koloru, a jeżeli dropniesz kilka fajnych itemów, możesz je wymienić dzięki trybowi Exchanger. Jak ci mało wrażeń, możesz stoczyć bitwę na skrzynki z innymi użytkownikami. Niedawno strona dodała również nowy tryb 2 na 2, więc możesz wziąć ze sobą kolegę. Dodatkowo na CSGO Skins można otwierać codziennie darmową skrzyneczkę. Na stronie pojawiają się niesamowite eventy, z których można otwierać nowe skrzynki i wygrywać dodatkowe skiny za punkty eventowe. Z kodem MKNews dostajesz 2,10 na start oraz 10% do każdego doładowanka. Sprawdź link w opisie i powodzonka. No i dzieje się, widzowie, bowiem zbliża nam się turniej, finał turnieju PGL Masters Bukarest 2025, więc porozmawiajmy sobie o tym, co się w zasadzie wydarzyło i jak to końcowo się zakończyło, bo ostatnio mieliśmy w zasadzie 3-0 i 0-3 i pojedyncze drużyny z bilansem 3-1 bądź 1-3. Ale mamy ostateczne wyniki i tak naprawdę wiemy, że do turnieju playoff awansowały Heroic, Pain, Liquid, Legacy, Gamer Legion, B8, Soul oraz Aurora, tak? A z drużyn z turniejem odpadli Fnatic, BetBoom, 3D Max, Astralis, FlyQuest, Gentlemates, MIBR i NIP. I końcowo gdzieś tam można powiedzieć, sytuacja aktualnie wygląda tak, że na miejscu oczywiście końcowym jest NIP oraz MIBR. Dodatkowo 3D Max, BetBoom, Fnatic, Gentlemates, FlyQuest, Astralis pożegnały się z turniejem przed fazą playoff. Natomiast w playoffach mieliśmy Heroic, B8, Liquid i Pain. I tutaj już widzimy, że od 8 do 5 miejsca od kolejności dolnej wam przeczytałem, jak to wyglądało. Pierwsze 4 miejsca są jeszcze nieznane, a to dlatego, że po pierwsze mamy mecz o trzecie miejsce i mamy wielki finał. A tabela playoffów wygląda w sposób następujący. No, Gamer Legion pokonało Heroic 2-1 w mapach. B8 poległo na Aurorę, która gra aktualnie w wielkim finale, też 2-1.
Legacy pokonało Pain też 2-1 i 2-1 SAW wygrało z Liquid, co było bardzo dużym zaskoczeniem, zwłaszcza że te wszystkie mapy były bardzo jednostronne, bo najpierw Liquid wygrało do 4 i pewnie wszyscy myśleli po pierwsze dobra, easy w sumie, a następnie SAW do 2 i do 1 wygrało zarówno Traina, jak i Inferno. Następnie mieliśmy mecz Aurora Gamer Legion i był to mecz w fazie półfinałowej. No i tutaj aktualnie drużyna Aurory wygrała już 2-0 i to dodatkowo no, totalny stomp, tak? Majer, Xantares powyżej 2-0 ratingu 3-0. No to mówi samo za siebie, tak? Natomiast mówią też ratingi Gamer Legion, gdzie widzimy 0,71, 0,64, no 0,35 u Hypexa. Niestety tutaj każdy oczywiście z Aurory na dodatnich statystykach. No i dzisiaj ogólnie mamy również mecz drugi mecz półfinałowy, czyli SAW kontra Legacy. Jest to mecz oczywiście w ramach BO3, tak? Inferno, Nuke i Ancient. I ja tutaj z tego co widzę, to to już jest rozgrywany mecz? Na Inferno? No piszę, że normalnie w sumie za 40 parę minut. Więc generalnie jakiś chyba błąd HLTV. Ale no z tego co widzimy, to <laughs> faktycznie tutaj 10-2 dla SAW. Bo no widzimy, zaczęło się od pistoletóweczki. Ja nie będę wchodził tutaj wiadomo na streama, bo szkoda wyrwać bana, także SAW Legacy na razie są zdecydowanie bliżej awansu. No i Aurora ogólnie wydaje mi się, że powinna przesmurfować sobie taki turniej, zainkasować 200 tysięcy dolarów, bo no nie ukrywajmy, ale oni no tutaj są o klasę wyżej niż jakakolwiek inna drużyna podczas tego turnieju, więc niezależnie od tego, na kogo oni będą tutaj grali, ja bym tutaj typował na Aurorę w wielkim finale. I to jest moja predykcja i wydaje mi się, że dopiero po finale wleci kolejny etap newsowy, żeby sobie podsumować ten wielki finał turnieju PGL Masters Bukareszt 2025.
Zajęty kwadrat, ale PR wstrzelił się z tym diglem. Wiemy, że on potrafi, tylko że błyskawicznie rewanżuje się Nilo. Ale już z rotacją pojawia się na BZTR, res, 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 res.
Rezik, musisz.
Jedno tylko trafienia zapachniało tu szansą na coś więcej.
Nilo kasuje ZTR-a, także faktycznie ta szansa Reza no, wykorzystana tylko raz, ale mało czasu, 20 sekund. Paka co prawda krąży zupełnie gdzie indziej, bo pod bombsite'em B tu jeszcze Hypex trafia Youngstara. No to jest ciekawe, rotacja na górę, to jeszcze nie jest koniec rundy, to jest Gamer Legion, który za chwilę może to wygrać i tak też się dzieje! No proszę, no proszę, no proszę, co się dzieje z Heroic?